Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Wyznacz zmienną m. Mamy wzór na siłę, chcemy obliczyć zmienną m, więc skoro m jest po prawej stronie i tutaj jeszcze nam przeszkadza ta literka g, dlatego też skoro mamy razy g, to obie strony dzielimy przez g, żeby m zostało tylko po prawej stronie. W takim razie i po lewej stronie będzie kreska ułamkowa i po prawej. Obie strony podzielimy przez g, a na górze nam wskakuje f i m razy g. I teraz po prawej stronie g z g się skróci, g na g to jest 1, g na g to jest 1, więc wyjdzie nam f przez g to jest po prostu m, tak? I już mamy zmienną m wyznaczoną, ja tylko zmieniłam stronami, więc m równa się f przez g. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.